Dzień dobry wieczór Państwu. Wspólnie z Piotrem Cielebiasiem witamy w świątecznym wydaniu Filmotekarium. Czołem, Piotrze.
Tak, witamy, witamy. Czołem, Marku. Dzisiaj kilka słów refleksji nad klasykiem, tak naprawdę, chociaż względnie młodym. Dlaczego o tym filmie mówimy? Dlatego, że za kilka miesięcy będzie jego kontynuacja. Na rok dwa tysiące dwudziesty piąty przewidziana jest premiera filmu pod tytułem Dystrykt dziesięć albo Dystrykt dziesiąty. A my mówimy dzisiaj o dystrykcie oczko niżej, czyli dziewiątym. To jest film, który ogólnie, tak mi się wydaje, jest dobrze zapamiętany. Zebrał też dość dobre recenzje, ja sobie tam przeskoczyłem jego, jego opinię, opinię na jego temat, sobie tutaj zapoznałem się z ratingiem tak zwanym, no i jest wysoko, nawet bardzo wysoko. Przez wiele osób on jest dobrze odbierany, dobrze pamiętany, tak? Myślę, że gdyby zapytać wielu naszych słuchaczy, czy na ich liście filmów o de facto inwazji obcych, bo o tym na oko Dystrykt jest, gdyby ich zapytać o ulubione filmy o inwazji, to zdaje mi się, że u większości on by był. Dzisiaj zadamy sobie takie pytania, czy ten film dobrze się zestarzał, czy zawierał jakieś wyjątkowo trafne mm, wnioski, czy coś przewidział, czy w ogóle był to film sci-fi, czy może jakiś dramat społeczny, który używał no, środków, obrazów w postaci kosmitów. Yy, przypominam jeszcze raz, mówimy dzisiaj o tym filmie dlatego, że za kilka miesięcy krewety prawdopodobnie wrócą.
Kiedy ten film pojawił się w kinach, no to odniósł sukces i ja się wcale nie dziwię. Czas, w którym, w którym się pojawił, no już mówisz, że stosunkowo młody klasyk, ale, ale jednak trochę lat minęło i wtedy kino wyglądało troszeczkę inaczej. Wydaje mi się, bo jestem starym zgredem, wydaje mi się, że wyglądało lepiej niż to współczesne, ale to jest tak ocenne, że możecie Państwo nie zgodzić się ze mną, nawet byłbym ciekawy. Cóż jeszcze o Dystrykcie Dziewiątym? Powiedziałeś, że to jest film o inwazji. Poniekąd tak, ale ja bardziej go postrzegałem od początku jako film o kryzysie humanitarnym. Państwo sobie mogą skojarzyć to sformułowanie z dowolnym miejscem naszego świata, bo takich kryzysów humanitarnych na całym świecie bywało i jest i pewno będzie całkiem sporo. I właściwie kiedy zasugerowałeś, Piotrze, że kto wie, czy to jest film sci-fi, czy to jest po prostu film o społeczeństwie używający kostiumu sci-fi, no to Zatarłem rączki, bo to właśnie miała być moja teza. Całkowicie właśnie w tym kierunku bym poszedł. Oczywiście ten film jest również do pewnego stopnia atrakcyjny wizualnie. I tu ugryzę się w język, hmm, bo on do końca atrakcyjny w sensie takim, że jest efektowny, to nie jest. On pokazuje biedę, pokazuje slumsy, no, do których zostali zapędzeni obcy przez ludzi z dalekiego, dalekiego południa Afryki, no bo nie było innego wyjścia. No tak dosyć tam w tym, w tym miasteczku, w tym, tych slumsach, to lepsze określenie, w tych slumsach no jest dosyć paskudnie, to się kojarzy, no jak ktoś kiedyś mądry powiedział, slumsy zawsze wyglądają tak samo i tak samo ohydnie śmierdzą. Film nie dostarczał nam wa-, jakichś tam węchowych, y, atrybutów, ale, ale możemy sobie to wyobrazić. Te slumsy wyglądają naprawdę paskudnie, a te krewety, o których, o których powiedziałeś, czyli przybysze gdzieś z daleka, no oni, oni żyją w tych slumsach. Co więcej, wcale się nie, nie zdziwiłem, kiedy zapowiedziałeś Dystrykt dziesiąty, bo zapowiedź kolejnej części w filmie się znajduje. Nawet się dziwiłem, że tak długo producenci, pomimo ewidentnego sukcesu, tak długo wytrzymali i, i nie produkowali drugiej części. To pozwala mieć nadzieję, że owa druga część będzie podobnym hitem, może nie tylko hitem, ale również podobnie będzie mogła zadziwić publiczność jak część pierwsza. Jedno jest dla mnie ważne, bo spotkałem się, mówiłeś, Piotrze, o tym, że przejrzałeś, e, sporo recenzji i ja zrobiłem to samo. I owszem, dominują recenzje pozytywne, ale oczywiście znalazły się głosy i muszę je przytoczyć, które da się sprowadzić do tego, że ten film ma owszem w sobie pewną tajemnicę, ona jest ukryta, ona jest tam tylko za, zamarkowana, zaznaczona, ale jednak tam się stosunkowo mało dzieje. A akcja, no akcja jednak jest dosyć dynamiczna, no, ale ona jednak bardziej dotyczy ludzi. E, obcy są tylko tłem. Główny bohater, który tam sobie po ekranie hasa i ma pewne problemy, no jednak, jednak zajmuje się czym innym, a krewety są tylko dekoracją. Czy to jest słuszna ocena? Hmm, wahałbym się, ale cytuję, no ponieważ, ponieważ taki obowiązek ludzi, którzy o filmach rozmawiają.
To moim zdaniem to jest słuszna ocena i zaraz to rozwinę, bo jak mówiłem, że film został dobrze zapamiętany, to przez ogół, no nie przeze mnie. Tutaj pewnie się narażę wielu osobom i fanom tego, tego dystryktu.
E, ta historia jest znana, no nie będziemy tutaj powtarzać, co się działo. No ważnym elementem jest to, że te istoty to są, tak jak mówił Jasnowidz Jackowski, nomadzi z kosmosu. Świat się zastanawia, co z nimi zrobić, budują im to getto w R P A, no i tak się zaczyna egzystencja tych krewet na Ziemi. Warto dodać, że w ogóle ten film rozgrywa się w przeszłości. To też warto sobie uświadomić. Mnie to, powiem ci, umknęło. Ja sobie musiałem odświeżyć dopiero Dystrykt, bo ja go oglądałem tylko raz i, i, i zapamiętałem go tak naprawdę dobrze, ale to jakoś mi, jakoś mi uciekło. Ale po drugim seansie coś mnie tutaj tak, wiesz co, uderzyło, no. To nie jest film o obcych, o inwazji, to jest tylko fasada. Te istoty zwane krewetami, jak powiedziałeś, są tylko pretekstem do nakreślenia pewnych alegorii, pewnych krytycznych wniosków wobec kondycji społeczeństwa i to zarówno tamtego w R P A, no bo przecież moglibyśmy tu rozwlec całą historię i, i odnieść ją do apartheidu na przykład, tak? Którego temat wraca, bo Janusz Waluś przyjeżdża do Polski. Ale myślę, że to nie jest coś, co, czym się powinniśmy zajmować w, w filmotekarium w ogóle, dlatego że często jest tak i my to powtarzamy, że jak się film nie udaje, to się dorabia do niego gębę, dorabia się ideologię i to wtedy reżyser mówi, a nie, ja to nie chciałem tego powiedzieć, bo to jest film o tym. Tutaj akurat wiadomo, o czym ten film jest. Po drugie, on wcale nie jest nieudany, bo on jest zrealizowany w stu procentach poprawnie. Ja po prostu często narzekam na wiele fajnych ponoć rzeczy i muszę powiedzieć, że ja od samego początku, już siedząc w kinie, bo bardzo dobrze to pamiętam, e, nabrałem pewnego dystansu do Dystryktu dziewięć i nabrałem dystansu do reżysera, który się potem potwierdził w kolejnym filmie, który on zre-, z-, zrealizował o takim robociku. Potem też było Elysium. Elysium, które było nieco bardziej udane, chociaż też bajkowe. No i Dystrykt dziewiąty jest bajkowy. W sumie to nie wiem, Marku, czy Dystrykt dziewiąty, czy Dystrykt dziewięć, jak oni to nazywają.
Nie mam co do tego jasności.
<laughs> I kiedy ja sobie na skali, na mapie moich preferencji staram się umiejscowić te, ten film albo na mapie skojarzeń, to Dystrykt ląduje gdzieś między e, Gwiezdnymi Wojnami a ogólnym fantasy. Taka bajka. Uznaję, że to jest film sci-fi gatunkowo, ale to jest raczej coś, co nam prezentuje bardzo moralizatorską historyjkę i że ten film ogólnie, ale to jest tylko moje odczucie, że on gdzieś dryfuje, dryfuje w kierunku kina dla młodzieży tak naprawdę, niż dla starszego widza. E, może to jest jakaś zabawa konwencjami i tak dalej. Ja nie kupiłem Dystryktu. Ja byłem od początku sceptyczny. Dlaczego? No, po pierwsze, wskutek choroby zawodowej. Ja lubię filmy o U F O. Lubię filmy o inwazjach niekoniecznie, ale o U F O lubię. O obcych. I kiedy, te, kiedy Dystrykt się zaczął, kiedy zobaczyłem tę scenę, że ten obiekt wisi nad, nad tymi slumsami, na, znaczy nad tym miastem um, w R P A, które też przecież ładne nie jest, um, no to mówię, o kurde, ale będzie, będzie na co popatrzeć. Ale potem jest tylko gorzej, e, dlatego że ta historia, która jest tam przedstawiona, um, jest dość specyficzna. No, wy sami wiecie, że tym obiektem przylatują istoty przypominające insektoidy, które jednak są bardzo ludzkie. Są bardzo ludzkie, są w potrzebie i mają coś, czego ludzie chcą. Z kolei ludzie mają coś, czego te istoty chcą w postaci kociej karmy na przykład. I nie potrafiłem sobie wtedy odpowiedzieć, co jest zabiegiem humorystycznym, co jest jakimś, wiesz, jakąś próbą odwzorowania kontaktu z obcymi, a co jest taką alegorią, co jest, co jest odwołaniem do naszej smutnej ziemskiej rzeczywistości. Jest taki film nałożony na tą historię przez reżysera i on jest za bardzo widoczny. Powiem ci, że ja nie wyczekuję wcale z taką wielką ekscytacją Dystryktu dziesięć, dlatego że jeżeli to ma być powtórzona ta historia, to, to nie wiem, czego się spodziewać. Czy wiesz, fantastyki, sensacji, czy znowu jakiegoś tam moralizowania i, i alegorii. To już trochę męczy. Męczy szczególnie, kiedy się wplata science fiction i obiecuje się, że się będzie działo coś, co ma z obcymi związek. No może to źle, źle odbieram, ale jak mówię, częściowo przez to, że, <laughs> że jest coś takiego we mnie, iż uważam, że historie um, przedstawione w kinie, kiedy wykorzystują temat obcych, to one nie powinny przesadzać. Mogą nawet nie dopokazać, yy, ale żeby ten dreszczyk wzbudzić, powinny się postarać. A tutaj tego dreszczu nie było od samego początku i chyba dlatego ten dystrykt zapamiętałem w taki, w taki sposób. Ale druga sprawa, wiesz, no, nadajemy ten materiał, kiedy nadajemy. To jest taki chyba idealny film na święta. Niezbyt obciążający, mm, niezbyt obciążający, też niezbyt straszny, mm, może lekko wprawiający w dobry nastrój, ale to nie jest takie sci-fi o kosmitach, jakiego ja szukam.
Ja się w tym momencie zabawię troszeczkę w jasnowidza. No i powiem w ten sposób. Spodziewam się, że dystrykt dziesiąty, czy też dystrykt dziesięć będzie inny. Dlaczego? Ponieważ w dystrykcie dziewiątym no jest zapowiedź, że coś się wydarzy. Ostatecznie jedna z tych krewet, taka całkiem inteligentna, razem ze swoim potomkiem winduje się do tego statku i statek sobie gdzieś tam ma odlecieć. Zatem jest duże prawdopodobieństwo, że w, kiedy spojrzymy na ekran i zobaczymy tam dystrykt dziesiąty, to obcy powrócą, znaczy powróci statek obcych albo statki obcych I być może dostaniemy znowu moralizm. No i właśnie, możemy dostać albo fajne kino sci-fi, albo kolejną moralizatorską historię, że jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, czyli jak doprowadziliście naszych, naszych rodaków do upodlenia, zrobiliście z nich wyrzutków, no to teraz my wam zrobimy no chociażby kęsim kęsim. Czemu nie?
E, Marku, nie, to niemożliwe, żeby tak było. Ten film z-, byłby zakazany w Europie, bo on by otwarcie nawoływał do buntu i on popierałby nawet, o, popierałby, mm, to, że w Paryżu czasami na przedmieściach to ogniska z samochodów robią.
No ale no, taka jest nasza rzeczywistość, a ponieważ Dystrykt dziewiąty odwoływał się również do naszej rzeczywistości, do właśnie traktowania najszerzej jak możemy, potraktujmy to słowo, uchodźców. W różnych częściach świata właściwie odbywa się to tak samo. Kiedy jacyś ludzie muszą uciekać z miejsca, które dotychczas zamieszkiwali, i trafiają do innych krajów, traktowani są właściwie wszędzie bardzo podobnie. Najczęściej trafiają do jakichś obozów za drutami, są ich, są umieszczani, tam, tam jest ich nowy dom i to zawsze wygląda, nie dość, że podobnie, to nigdy nie wygląda optymistycznie. Więc w Dystrykcie dziewiątym mamy taką mało optymistyczną historię, gdzie no, skoro te istoty, być może ich przodkowie, wybudowali tak wielki pojazd, który zawisł nad miastem, no to, to musiała być cywilizacja, która no, coś tam o, o życiu, o technologii, technice wiedziała. Tymczasem my ich potomków, być może ich samych, którzy byli w potrzebie, potraktowaliśmy jako, no nie najlepiej ich potraktowaliśmy po prostu. I no, ale to cały czas się na, na ziemi dzieje i ja nie wiem, zobaczymy, jak będzie z tym Dystryktem dziesiątym, ale przyznam ci, Piotrze, rację. To jest film, który wielu osobom zostanie w pamięci i ja myślę, że słusznie. Ja nie jestem aż, aż tak krytyczny. Ja mogę się czuć jedynie po części oszukany dekoracjami. To znaczy ja nie do końca wierzę, nie do końca przyjmuję, że Dystrykt dziewiąty to jest pełnowymiarowy sci-fi. Tam są elementy i to nawet elementy ciekawe kina science fiction, ale jednak to przechylenie w kierunku opowiastki w jakimś sensie moralizatorskiej, mówiącej, oj właśnie, kondycja ludzka nie jest dobra, bo my nie tylko swoim bliźnim, ale też tym przybyszom z odległych miejsc we wszechświecie zgotowaliśmy bardzo podobny los. Nic nas nie obchodzi, patrzymy, jak ich wykorzystać, jak ich przesiedlić i jak ich nakarmić tą kocią karmą.
I znowu zobaczcie Państwo, to <laughs> jest dosyć takie granie na uczuciach, bo no jak my widzimy, że kogoś się karmi kocią karmą, no taki bunt się w nas podnosi. No naszym mruczkom, kiciom ten, to, to, ten pokarm jest okej dla nich, ale żeby żywą, rozumną istotę, która przybyła do nas z gwiazd, karmić kocią karmą, no coś się w nas buntuje. Tylko jakby wyrzucamy, wyrzucamy z siebie, wyrzucamy ze swojej świadomości to, że przecież ta kocia karma przez owych przybyszów była pożądana, ona im naprawdę smakowała, no po reakcjach to na filmie było widać, czyli znowu mamy takie zderzenie. Z jednej strony część ludzi mówi, o to takie niemoralne, to takie paskudne, a drudzy mówią, no zaraz, no może i to, to paskudne z naszego punktu widzenia, ale skoro im to smakowało, to chyba ich tak za bardzo nie poniżaliśmy. Ja myślę, że to jest w gruncie rzeczy akademicka dyskusja, bo każdy z tego filmu wyciągnie to, co będzie chciał z niego wyciągnąć. Ja powtarzam, też podobnie jak Piotr, spodziewałem się takiego kina sci-fiowego, które będzie na pełnej petardzie. Trochę tego kina sci-fiowego jest, bo to, co przeżywa główny bohater, człowiek, ta specyficzna technologia oparta na płynach, która się w filmie pojawia, technologia obcych. Oni za pomocą płynów, no różne magiczne sztuki wykonują, magiczne weźmy w tym wypadku w cudzysłów. Tam jest zalążek historii science fiction i ja bardzo liczę, że w Dystrykcie Dziewiątym ten film jednak pójdzie w kierunku takiego sci-fi'a pełną gębą. Zresztą pamiętajcie Państwo, jak się kończył Dystrykt Dziewiąty. Tam podano, że krewety zostały przesiedlone, a ich populacja dosyć szybko zaczęła przyrastać w tym nowym miejscu. No to widzicie Państwo, już jest zarysowany pewien potencjalny przynajmniej konflikt, bo mamy tuziemców, czyli nas, ludzi, i obcych, przybyszy, którzy się mnożą, no i coraz bardziej się czują w tym miejscu na ziemi jak u siebie. Czy my przypadkowo z takimi sytuacjami na świecie, w różnych częściach naszego świata nie mamy przy-, do czynienia? Czy tak się nie dzieje? Czy to nie są tak naprawdę nasze problemy? No i znowu wróciłem do tego, o czym obaj mówimy, że to jest kino sci-fi, ale właściwie udaje sci-fi, a tak naprawdę jest o, o tym, co sami tutaj wyprawiamy na Ziemi.
Tak, tutaj można by jeszcze pociągnąć tą dyskusję, gdzie się kryją symbole, co, co oznacza ten nieprzypadkowy wybór wyglądu tych, tych obcych jako insektów też jest bardzo, no wiesz, no przemawia do, do wyobraźni, jest bardzo symboliczne pod wieloma względami, tylko że, jak mówię, no tu Co mi się nie podobało? Ja myślę, że i to zabrzmi może trochę płytko, ja mówię wprost, oni mogli tych, te krewety trochę lepiej wykonać, żeby one nie wyglądały tak groteskowo. Wtedy sci-fiiczność tego filmu byłaby wyższa. Mielibyśmy chociaż takie, wiesz, wrażenie, że tu rzeczywiście jest coś, no, coś niegroteskowego, tak? A tutaj, no jak mówię, no, nam się to wszystko tak trochę porozjeżdżało i ja nie wiem, czy ja mam ochotę na, na kolejne filmy tego typu, e, dlatego że jakbym sobie chciał, wiesz, e, moralnie pocierpieć, to nie wiem, włączyłbym, włączyłbym e, jakiś, jakiś inny film po prostu. Ja, ja mam dość umoralniania mm, przez artystów, bo najłatwiej jest dać wyraz buntowi i powiedzieć, wy to robita źle, ludzie. No i wtedy artysta jest czysty, bo on, on przetrawił problem, ale nie, kto ma ten problem rozwiązać? I to jest, to jest chamstwo ze strony artystów, bo oni po prostu yy, wykonując jakiś dziwaczny taniec, dokonują katarzis i mówią, jest problem, problem trzeba rozwiązać, tylko nigdy nie dostarczają nam odpowiedzi, jak to zrobić. To jest problem nie tylko artystów, ale też wielu różnych ruchów, które czasami się przyklejają na przykład klejem do asfaltu. Ja to tak widzę.
A ja mam cały czas nadzieję, o której już mówiłem, że Dystrykt dziesiąty przegnie pałkę w drugą stronę, znaczy w stronę S F. Dlaczego? Dlatego, że no ileż można katować ludzkość moralnymi wyrzutami. Jeśli to pójdzie w tym kierunku, to, to rzeczywiście, rzeczywiście będzie porażka. Mnie zastanawia, co się takiego stało, że czekaliśmy tak długo na kontynuację. I tu tak per analogiam troszeczkę, no zobaczcie Państwo, ile czekaliśmy na, no trudno mówić o kontynuacji, na jakby uzupełnienie Gladiatora. Był Gladiator, oho, dawno temu i teraz się pojawił drugi, niemal baśniowy Gladiator. I cóż, przy okazji omawiania filmu Gladiator, Tomasz Raczek powiedział, że wcześniej był inny scenariusz do filmu Gladiator, który był absolutnie bajkowy, właściwie był taką opowieścią o podróży w czasie, o, o tym, dochodził prawie do czasów nam współczesnych. Ten scenariusz został odrzucony, przeleżał się, a był zrobiony przez osobę, no, wybitną, przeleżał się gdzieś tam i już pewno z tej szafy, w której go zamknięto, nie wypełznie. Zrobiono zupełnie inny scenariusz, no, który poszedł w zupełnie innym kierunku. Zobaczcie Państwo, mamy Gladiatora jeden, Gladiatora dwa i chociaż Tomasz Raczek się tak zachwycał tym, tym filmem dwójką, akurat trudno, trudno mi zająć stanowisko, ale to zostawmy. Tak jak Tomasz Raczek mówi, nie ma obiektywnych ocen filmów. Jest takie granie na własnych uczuciach i przekazywanie tego, co się w konfrontacji z filmem przeżyło, więc zostawmy Gladiatora. Chodziło mi w tym, w tym porównaniu o to, że ta historia mogła być mocno, mocno przetrawiona i w rezultacie Gladiatorze dwa była zupełnie, zupełnie, zupełnie inna. W inne kierunki poszła, inaczej bawiła widza. To stąd moje nikłe, bo nikłe, ale jednak przekonanie, może bardziej chcieństwo, to chyba będzie lepsze określenie, przekonanie, że Dystrykt dziesiąty może być fajnym filmem S F, ale proszę Państwa, to zobaczymy za jakiś czas.